Okej, słuchajcie, bo to jest totalnie creepy. Miałam taki okres w życiu, kiedy mieszkałam w starym, zapomnianym bloku. Jak te z lat 80., mury grube, winda, która zawsze śmierdziała starym olejem i takie mieszkania, że światło ledwo świeciło. Więc pewnego dnia wchodzę do domu po szkole, robię herbatę i nagle słyszę szelest. Takie ciche kroki, jakby ktoś chodził w przedpokoju. No to myślę, może to wiatr? Może coś z zewnątrz. Ale to nie było to. Krok za krokiem, aż usłyszałam coś, jakby szept w moim pokoju. Serio. Szept. Myślałam, że zaczynam wariować. Na pewno to duch. Mówię do siebie, spokojnie, to tylko ja wpadam w paranoję, przecież to tylko mieszkanie w starym bloku. Ale nie, to się nie kończyło. Co noc, o tej samej godzinie, słyszałam to samo. Kroki, szelest, czasami drzwi zaczynały się otwierać same. Byłam przekonana, że to jakiś duch. No, więc zaczęłam szukać w internecie, jak zabezpieczyć mieszkanie, co zrobić, żeby duch nie chciał mnie straszyć. Zaczęłam palić świeczki, robić różne rytuały, bo serio, byłam wkręcona. Kiedyś nawet poprosiłam koleżankę, żeby przyszła na noc, bo już nie dawałam rady. A pewnego dnia po wszystkim wracam z zajęć na uczelni, a za drzwiami stoi pan Janek, mój sąsiad z góry, z rękami pełnymi narzędzi. Okazało się, że przez te wszystkie dni on próbował coś naprawić w swoim mieszkaniu, ale przez tysiące dziurę w suficie, którą zrobili w trakcie remontu, cała jego robota hałasowała w moim mieszkaniu. I to on był źródłem ducha. Przeprosił za to wszystko i obiecał, że już tego nie zrobi. Cały czas krzyczał, że to on zepsuł tą dziurę, przez którą miałam wrażenie, że straszy mnie jakaś istota z drugiego świata. Nie wiem, czy śmiać się, czy płakać. Po tej akcji sąsiad przyniósł mi kwiaty na przeprosiny. Nie wiem, kto jest bardziej przerażający. On, czy fakt, że nie zdążyłam pozbyć się tego strachu przez parę tygodni. Więc no, jeśli kiedykolwiek poczujesz kroki w swoim mieszkaniu, sprawdź, czy to nie są sąsiedzi.